Cześć, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj chciałbym zaprezentować Wam smak od firmy Liqueen o smaku German Hazelnut, czyli niemiecki orzech. Wybrałem ten liquid ze względu na to, że p1 orzech laskowy bardzo mi smakował. A miałem troszeczkę gotówki, więc pomyślałem, że kupię sobie Liqueena, bo ja chyba osobiście Liqueena nie recenzowałem. Nie, pieprzomiętę recenzowałem, ale większość recenzowali Żmija i Krajeś. 18 zł za 10 ml, cena no dość spora. No ale zobaczymy, jak to się przełoży na jakość. Sam zapach jest taki dość specyficzny, bo można wyczuć tutaj <clears throat> nutkę orzecha laskowego, nie orzecha laskowego, tylko masła orzechowego. Nie jest taki delikatny toffee, jak to jest w p1, ale jest taki dość specyficzny zapach właśnie masła orzechowego. No ale dobra, przejdźmy do testów. Ten sam parownik co poprzednio i Vapros iBox Mini. No więc smaży ładnie, więc zostaje mi tylko powiedzieć cheers. Ktoś mi grzałeczka siada. Zaraz zaleję, zobaczę. To będzie dalej. Smak, powiem Wam, że jest dość specyficzny. Nie jest na pewno taki sam smak jak P1 orzech laskowy. Tutaj bardziej wyczuwalne jest właśnie masło orzechowe, bez żadnej nutki toffee. Dość specyficzny smak, więc na pewno nie każdemu posmakuje. Ale no, ja bym tego liquidu raczej nie używał na co dzień. Raz na jakiś czas na dripie sobie tam parę kropelek puścić. Ale myślę, że nie więcej. Stosunek jakości do ceny, no wiadomo, te liquidy są dość drogie, więc nie każdy chce je kupować. Woli sobie kupić dwa tańsze na przykład, bo tu mamy po 8, po 9 zł już można spotkać butelkę liquidu. To było na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Cześć.